Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z Car Crushera i dzisiaj postaramy się pobić rekord w zdobyciu pojazdów w jednym odcinku, więc zaczynamy. Zobaczcie, dzisiaj mamy tutaj jakiś event 2 razy kasę. Włączyłem go, ale jeżeli go włączycie, to on wam, cała reszta wam zostaje. Zobaczcie, mi zostało 7,5 minuty, więc ja klikam use, biorę najnowsze auto, jakie mam, a to jest nie wiem co, bo nie widzę. Nie chciało się pokazać, to jest autobus? Nie. To nie mógł być autobus. No ale dobra, jeżeli mamy autobus aktualnie włączony, to rozwalamy autobus i zaraz zobaczymy, czy nie ma czegoś lepszego, co powinienem wziąć. Tylko niech to się rozwali. Chwila, to chciałem wyłączyć. O właśnie, kasiura razy 2, 9 milionów za autobus. Ho, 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 ho. Dobra, tutaj pójdzie kasa szybko, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, czyli faktycznie autobus jest ostatnim pojazdem, który odkryłem. No popatrz, popatrz, kto by się spodziewał. Dobra, co tutaj jest? Tutaj jest zjazd z górki, aj, nie lubię tego. Znaczy, lubię, ale tutaj mało części dostanę, mało kasy. Chociaż 3,2 miliona, całkiem spoko. Śpieszymy się, śpieszymy się, mamy 6,5 minuty i zdobyłem, no co jest, ruszaj, ruszaj, chłopie. Mamy 6,5 minuty, oj, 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 tutaj będzie dosyć powolne to. Aj, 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 szybko, szybko włączyć to, włączyć, jeszcze pójdę do góry. Pójdę do góry, może mi się uda to przyspieszyć. Tutaj trochę wolno to idzie, to zalewanie. Fill, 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 please, please. Dobrze, zalewamy, zalewamy, zalewamy i wychodzimy stąd. Tutaj zaraz będzie kasiura, o właśnie. Musimy wykorzystać tą podwójną kasę jak najbardziej, jak najbardziej. 6, no chciałbym jeszcze raz 9, jeszcze raz 9 będzie. 10, 11, 12, 12 mi 12, prawie 13 milionów. Dobra, wystarczy. Wystarczy, minuta za nami. W zasadzie minuta za nami, można tak powiedzieć, bo 50 sekund. No włącz się, włącz się, lecimy. Oj, autobus, nie cofaj do tyłu, nie cofaj. Tylko do przodu. Tylko do przodu. Kupę kasy musimy zarobić. No, a ja coś odkryłem. Nowy samochód, co? Czy mi się wydaje? Dealership? Tak jest, mogę już nowy wziąć. Ile tam? Dalej się nabija? Dalej się nabija? Nie wiem, dobra, nie czekamy, nie czekamy, bierzemy następny samochód. O, jeszcze się kręci. Wciągaj go, wciągaj go. Jedz go. O, to jest ładna. O, to jest wyścigóweczka ładna. Dobra. Dobra, 13,5 miliona. Super, to jest ekstra kasa. Mamy kolejne auto, ale jeszcze nie mogę zrespawnować. Dopiero teraz. I gdzie teraz? Gdzie teraz?
Co to jest za autko? Nie wiem, co to jest za autko, ale wbijamy tutaj. Wow, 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 chyba też zamarznę. Czy nie kliknąłem? Nie kliknąłem, dobra, na szczęście nie zamarznę razem z tym autkiem. Ale czy po jednym autku będę miał kolejne? Nie, chyba nie, bo tutaj potrzebuję 310, a mam... O, dopiero teraz się zaczyna, może akurat... Za poprzednie miałem 13 milionów, czy tutaj uda się przynajmniej 10? 10, 10? Nie, nie udało się. Uda się? Nie, to już jest chyba koniec. Aj, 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 aj. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Szybciutko! Szybciutko, 4 minuty. 4 minuty mamy. Co tutaj jest? O nie! Nie! Wpadłem, dobra, no tak nie wyskoczę teraz. Tak teraz nie wyskoczę, czyli reset? Nie, nie da się. Nie da się, ale mamy odblokowane kolejne auto i respawnujemy. Ładne, ładne. Nawet nie przeczytałem nazwy tego auta, więc nie wiem, co to za auto, ale lecimy tutaj od razu i do góry. Jestem do góry. Szybko, szybko, szybko. Włączamy to, włączamy to, szybko trzeba to zgnieść. Kasiura musi się kręcić i to bardzo, bardzo szybko w tym odcinku. Aj, przez przypadek, dobra. Ładnie zarobiłem 15 milionów za to autko. Co tutaj jest? Bo nie wiem. Co tutaj jest? Tu są kolce? Kolce, dobra, 8,5 miliona. Nie jest źle, nie jest źle, mogłoby być dużo lepiej, ale nie jest źle. Potrzebujemy 350 milionów, bo tutaj jest autobus, on jest VIP za Robuxy, więc... O kurczaki, o kurczaki, o kurczaki, zamykaj się, zamykaj się szybko, ja biegnę do góry. Aktywuję już zalewanie. Mam nadzieję, że przyspieszymy. Szybko, szybko, szybko. Włącz, włącz. Fil, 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 fil. Dobra, leci, leci. Ja już lecę sobie na dół, w zasadzie nie muszę, mogłem do góry siedzieć, ale tutaj lepiej widać, jak to się zalewa. Dobra, już jest zalane całkowicie i powinno być z 15 milionów, 13,5, 14. I dobra, dobra, resetujemy, lecimy dalej, mamy 2,5 minuty. Mamy 2,5 minuty, co tutaj jest? Znowu zgniatanie, czemu mi to robicie? Czemu mi to robicie? Mógłbym w zasadzie lecieć do tych gorszych, tych tańszych w zasadzie, gdzie zdobędę mniej kasy, bo tutaj jest plus 20%, ale wykorzystujemy te plus 20%. Super, mamy następne autko, mamy następne autko, co to jest? Nie, Mercedes jakiś tam, Mercedes jakiś tam, no na razie nas nazwy nie interesują, na razie rozwalamy to. Ała, ała, ała. No tutaj to mogłem wziąć inny rodzaj rozwalania auta, bo no pół miliona 3 razy 2 to nie jest w ogóle kasa. Dobra, następny, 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 szybko, szybko. Co tutaj jest? Gdzie jesteśmy? Na row 1. Na row 1 w tą stronę jest dobra rozwałka, lubię, lubię. Wypuśćcie mnie. O, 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 i to jest kasiura. Dobra, już nie czekamy, nie czekamy. Musimy czekać, <laughs> musimy czekać, bo nie mogę zresetować. Za szybko to idzie, za szybko.
15 milionów, ładnie. Ładnie, ładnie, ładnie. Co tutaj jest? O, to też jest spoko, to też jest spoko. Szybko, zaczynamy. Spalcie mi to. Rozdrobnijcie, spalcie. Aż się cofło do tyłu. Ładnie, ładnie. Oj, bo mi tego nie rozwali. Mogę już nowe auto wziąć, bo zanim to się rozwali. Tak, mogę, dobra, nie czekamy, nie czekamy. Została minutka. Minutka. Oj, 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 szybko. Co ja robię, co ja robię? Szybko, wkręcaj mi to, wkręcaj mi to auto. Tutaj potrzebujemy już 400 milionów, żeby... No nie cofajcie mi tego. Ciągnij to ładnie. Pół minuty jeszcze będę miał, żeby jedno auto chyba rozwalić, jak to mi wciągnie. Uuu, coś się odblokowało. Ładnie, wciągaj, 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 wciągaj. Dealership, nowe auto. Uuu, co to jest? Jakieś wojskowe, ogromne auto. Dobra, szybko, szybko, szybko. Zostało mi pół minuty. Pół minuty i co to jest? O, znowu to samo. Bierzcie, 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 wkręcajcie go. Wow, jeszcze mnie wciągnie. Bierzcie to, szybko, macie 15 sekund, żeby to jak najbardziej rozwalić. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oj, i nie rozwaliło mi do końca. Tu się zatrzymało, kółeczko się kręci. No szkoda, szkoda, szkoda. Ale resetujemy, lecimy dalej, nie zatrzymujemy się. Mamy jeszcze troszkę czasu. Mamy jeszcze troszkę czasu, ale zaraz, w zasadzie, bo to już jest koniec, nie? Tutaj już więcej nie dostanę. O, tutaj się rozpędzimy. <laughs> Spróbujemy to rozwalić. Ciekawe, ile z tego rozwalimy. Zobaczcie, za lekkie uderzenie 186 tysięcy. <laughs> Całkiem spoko. Całkiem spoko. No musimy pamiętać, nie mamy już tego razy dwa. Także szkoda, szkoda, szkoda. 5,5 miliona. <laughs> Ładnie, ładnie poszło. Musimy o tym pamiętać, że nie mamy już razy dwa, więc będzie troszkę mniej kasy, ale zaraz jak tutaj rozwalę to auto jeszcze, to powinno się odblokować następne. Co tutaj jest? Aha, to, dobra, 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 tutaj to będzie wystarczająco kasy, żeby odblokować następne, bardzo fajnie. MP, czyli coś nowego. Zaraz sprawdzimy, zaraz sprawdzimy. Tak jest, więcej kasy już nie będzie. Odblokowałem traktor. <laughs> Będę szalonym traktorzystą dzisiaj. Hericer, co to było? Jeszcze raz. Hericer T70 Cropmaster. Szalony traktorzysta. Dobra, zaraz zerknijmy szybko, co to mieliśmy dzisiaj. Na tym skończyłem ostatni odcinek, tego nie liczymy. Mamy autobus, który był dzisiaj. Chwila, autobus Avanta C250T, potem Biko Monik, piękny autobus. Potem mamy BWN E8, to też mieliśmy dzisiaj. Tego autobusu nie liczymy.
Chwila, chwila. Mercedes AGM GT, super, był. Volkswagen D 3,5 tysiąca, potem Z347 i teraz traktor. Zobaczmy. O, traktor. Będę szalonym traktorzystą, jak wspomniałem. Zerknijmy, ile tego było. 8, to jest dziewiąte, więc 9 pojazdów już mamy dzisiaj odblokowane. Całkiem, całkiem. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Wow! <laughs> Szkoda, że byłem jeszcze w tych 30 sekundach, gdzie nie można mnie rozwalić. Chyba to jest 30 sekund, ale ładnie się tym traktorem jeździ, muszę przyznać. Ładnie, raczej trzyma się drogi. O, trzyma się drogi. Ale teraz i 10 milionów, no to całkiem, całkiem. O, to jest całkiem spoko. Muszę jechać jak najszybciej. Zobaczmy, czy to auto będzie szybkie? 191, tak, no to powinienem zdążyć. Powinienem zdążyć je odblokować, więc traktorek i no 47, tak, dwa razy, trzy razy będę musiał traktor rozwalić, a potem się wbić. Zdążę. Teraz słyszę, że ktoś ma tam wóz atomowy i go właśnie rozwala. Fajnie by było koło niego się ustawić, wtedy bym zarobił kasę bardzo szybko. Dobra, rozwalony praktycznie doszczętnie. O, właśnie tutaj był ten wybuch, o którym przed chwilą wspominałem. Fajnie by było się koło niego ustawić, wtedy... Ej, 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 łap tą na ścianie, ten guzik na ścianie, dobrze. Wtedy bym szybko się rozpadł, całkowicie w ciągu sekundy. To jest fajny wóz do rozwalania. Ale dobra, rozwalamy tutaj, mamy jeszcze minutę. O, mamy już odblokowany nowy samochód, więc postaramy się tutaj wygrać. Lewandowski Goat 9 na razie jest pierwszy, ale mam zamiar go wyprzedzić. Zobaczmy, czy to auto da radę. Musimy wskoczyć na row 2, na trójkę. Znaczy się ja nazywam to trójką. Tutaj ten wjazd. O, ten wjazd. Dobra, i jedziemy, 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 jedziemy. Ile mamy? Uuu, mamy pierwsze? Nie, nie mamy pierwsze, bo Kul wyprzedził Lewandowskiego, a ja jestem na trzecim miejscu. Brakowało mi dosłownie jednego. Oj, oj, wow, ale tutaj jest rozwałka. Zobaczcie to. Dobra, gdzie jesteśmy? Na row 2. Byliśmy na row 2, więc jeszcze raz próbujemy tutaj. O, ten ma szybkie auto, to ja z nim nie mam szans chyba. Oj, za szybko tutaj zjechałem, za szybko zeskoczyłem. Czy się uda jeszcze? Powinno, powinno. O, gdzie jestem? Jestem na trzecim miejscu. Super, 330. A czwarte ile miało?
331. Ja tutaj powinien... Tutaj miałem 334. Przewincie, zobaczcie. Mi się wydaje, że miałem 334 co najmniej, a mi pokazuje 330. Coś mnie tam oszukują, coś mnie oszukują. Dobra, spawnujemy jeszcze raz. Spawnujemy jeszcze raz, lecimy, bo do 450 jeszcze daleko. Ała! <laughs> Też mnie chciał walnąć. Oż ty. Oż ty. Dobra, palimy to, palimy to. Jeszcze może trochę rozwalę moje autko. Bum, masz za swoje, masz za swoje. Gitara, wystarczy, lecimy dalej. Co tutaj jest? Co tutaj jest? Idź do góry, chłopie. Idź do góry. A ty nie masz takiego rozwalania. No dobra. Idź do góry, proszę, zgnieć mi moje auto. Będę dźwięczny. Zobaczmy, czy mnie posłucha. Tak jest, dzięki. Dziękuję. Zarobił dla mnie 6 milionów. Mało. Mi się wydaje, że wcześniejsze auta były... Lepiej się na nich zarabiało. Zgniatamy znowu. Zobaczymy, czy jak ja je zgniatam, czy jest więcej, czy o co chodzi. Czemu dostałem tylko 6 za nie? O właśnie, teraz jest 9600. Ciekawe, czy to przez to, że on włączył, czy coś miałem rozwalone w tamtym aucie. Co teraz mamy? Porsche Scaneya Turbo XT. Super, mamy kolejne auto, kolejne auto i ciągniemy ku rekordowi. Dosyć szybko to poszło na początku. Wow, i wpadłem do ognia razem z samochodem. Ale zobaczymy, czy dostaniemy 10 milionów. 10 milionów, 10, 10, 10, 10, 10. Dajcie mi 10, proszę, dajcie mi 10. Uuu, ładny odrzutowy samochód. Nie ma 10, jest 9, 13. Dobra, musi wystarczyć. Musi wystarczyć do 530, musimy dociągnąć, więc jeszcze z dwa autka muszę rozwalić. Co tutaj jest? O, lasery, lasery są fajne. Lasery mi tutaj rozdrobnią autko maksymalnie i do ognia. O, i tutaj się ładnie zarabia. Mamy kolejne auto, bardzo ładne zabytkowe auto, Mercedes Special Roadster, bardzo ładne. Jak się rozpędza? No nie za bardzo, ale kasiura będzie za to spora. Będzie za to spora kasiura. 610 milionów potrzebuję, mam 537, no to troszkę muszę się wysilić. Troszkę muszę się wysilić. No damy radę, damy radę, no bo kto jak nie my, prawda? Dobra, już można do ognia wrzucić, bo już jest dosyć mocno zdewastowany mój samochód nowiutki, zabytkowy. No, nowiutki i zabytkowy, tak nie za bardzo, nie? Nie za bardzo to pasuje. A jednak, nowiutki, bo jest mój. <laughs> Dobra, lecimy tutaj. Co tutaj jest? Nie pamiętam. O. Dobra, wjeżdżaj tam. Wjeżdżaj. Ładnie, oj, go przemieliło, ale troszkę, o nie, 12 milionów? Czyli doszczętnie, ale myślałem, że te noże by mogły być troszkę niżej, żeby rozwalały auto bardziej, ale jednak to wystarczyło, 12 milionów.
Całkiem, całkiem. Tutaj co jest? Magnesy. Magnesy po raz kolejny. Po raz kolejny magnesy. Zobaczmy, zobaczmy ile kasy. Czy wyciągnę z tego 12 milionów, czy nie wyciągnę? Ej, jeszcze raz. Do lewej, do prawej. Do lewej, do prawej. 12. No i super, pięknie. To maks, jaki mogę tam wyciągnąć. Co my tutaj mamy? Następną wyścigówkę i nie widzę przez ten event, nie widzę nazwy tej wyścigówki. Chciałbym wam powiedzieć, co to jest, ale nie jestem w stanie. Za to jestem w stanie wam powiedzieć, że to jest 12. auto. 12 auto w tym odcinku, więc idziemy jak burza. A tutaj po raz kolejny zgniatamy auta. Teraz fajną wyścigówkę. No i mamy za nią prawie 13 milionów. To jest dobra kasa. Bardzo dobra kasa. Szkoda tylko, że nie jest razy dwa. Szkoda, że nie jest razy dwa. <laughs> Ona się... Właśnie, zaraz zerknę tylko na szybko. Ile ona ma szybkości? Bo rozpędza się bardzo. No, to jest wyścigówka, więc nic. O, 205 na godzinę. Ładnie. Ładnie. Zarobić na niej też ładnie zarabiamy. 13 milionów, ponad 13 milionów, no. Tutaj pewnie by doszło jeszcze do 13,5, gdybym poczekał. Row 2, co tutaj było w Row 2? Schody znowu, dobra, zobaczmy, jak ta wyścigówka się rozwali. No, tutaj całkiem dużo lepiej poszło, o, może tak powiem. Dużo lepiej, zobaczmy, bo event się skończył, więc teraz jestem w stanie wam powiedzieć, jak się nazywa. Kulara STX. Ajajaj, zresetowałem, a chciałem wziąć nowe auto. Nowe auto byśmy już mieli za 610 milionów. Chłopie, gdzie ty tam pojechałeś? Tu włączymy i jedziemy. Posuń się tym twoim autem, tym twoim złomem, to już jest złom, halo. Wjeżdżaj, wjeżdżaj, teraz moje. O właśnie, moje pięknie, ładnie, szybko poszło do przodu. Super, dobra. O, jeszcze moje siedzenie. <laughs> Haha. Dobra, bierzemy następne auto. Cóż to jest za auto? Parszo Stojo Super Turbo. Ładne autko, 162, wolniejsze od naszej wyścigóweczki, ale bierzemy oczywiście, trzeba to rozwalić jak najszybciej. O, tutaj jest znowu moja ulubiona sytuacja, jaką tutaj możemy spotkać. Teraz czołóweczki nie ustawiłem, szybko wjeżdżamy, szybko rozwalamy, włączyłem to, tak jest. <laughs> I części tylko zostały. To jest super opcja. To jest najbardziej, to mi się aktualnie mi się to najbardziej podoba. Jeszcze nie mam wszystkich włączonych. Chwila, chwila. Dystans długi. Dobra, jest krótki włączony, ok. Czyli krótki dystans. Zobaczmy, jak się rozwalimy, chociaż pewnie niedużo. No bo on jest niby średni, a zobaczcie, jak daleko trzeba jechać. No panowie, tak to my auta nie rozwalimy doszczętnie, no hello. Chyba że będę miał jakieś, które się rozpędza, nie wiem, do 500 Na godzinę. 500 na godzinę. To bym rozwalił każde auto. O, ładnie. 14 milionów prawie. Pewnie jak się coś tam, chociaż nie, może się nic nie spali. Dobra, 14 milionów. Bardzo ładna kasa. To zgniatanie, powiem szczerze, już by sobie mogli odpuścić. Mogliby sobie odpuścić. To długo trwa. Wolałbym jednak gdzieś walnął. O, 14. Tak narzekam, długo trwa, ale najwięcej kasy dostałem jak na razie. Więc... Ała! O, tutaj, to zgniatanie, o, to zgniatanie mi się podoba. Jest, no może troszkę trzeba ustawić to auto na środku. Może nie trafiłem w sam środek, ale tutaj podchodzimy, bach, jest zgniecione, tam trzeba czekać, o, bach, jest zgniecione, 13 milionów wpadło, wpadło. No i to, tak można pracować. No, chyba że znowu w ścianę walniemy. Wiecie co, nawet nie zauważyłem, że mam odblokowany następny bus. Tutaj autobus, on był od 700 chyba tysięcy, a ja już mam 744. Zobaczcie na ten wóz. To jest brytyjski wóz chyba, nie? W Wielkiej Brytanii chyba takie jeżdżą. Oj, zobaczymy, jak on się tutaj <laughs> rozwali. Chwila, mogę wyjść? Mogę. Zobaczmy, jak on się tutaj rozwali, jak go wciągnie. Wciągnie go w ogóle? Pewnie będzie miało problem. Ja chcę wyjść, zobaczyć. No właśnie, on jest tak duży, że to ma problem, żeby go wciągnąć. Tak wysoki, chodzi mi o to, o właśnie, bo duży to tam nieważne. Ale tak wysoki. Dobra, ale wciąga, wciąga. Super, ładnie. <laughs> A odbija. A mu odbija. Dobra, jest. Wow, 15,6 miliona. Ładnie. Ładnie za ten autobus można dostać. Co tutaj jest? Jesteśmy na dwójeczce. O, będziemy zalewali kwasem. Będziemy zalewali kwasem. Pięknie, pięknie, pięknie. Też trzeba trochę czekać, dlatego lecę do góry to włączyć jeszcze to zalewanie szybciej. No właśnie, coś mi to nie wychodzi. Włączymy. Dobra, i już się zalewa? Tak jest. To jest szybsza opcja niż tam na dole włączyć. No ale i tak ogarniamy i tutaj, i tutaj. No i super, zobaczcie. Zobaczcie, jak ta kasa leci. A jak on się stopi? Pięknie się topi. No i mamy kolejne 15 milionów. Nawet to jeszcze rośnie. Nawet jeszcze rośnie. Chyba do 16? No nie, nie trafiło do 16, 15,6. Zobaczmy następny wóz. Cóż to jest? Parszos Panomara Super Turbo. Okej, okej. Nie umiałem tego przeczytać, no. <laughs> Ale udało się, udało się. 14 milionów możemy na tym zarobić, plus 20%, które nam tutaj zaoferują, które oczywiście przyjmiemy. No to powinna być dobra kasa. Potrzebujemy 920. A za to auto dostaliśmy 15?
Super. Super, tutaj to jest całkiem spoko kasa. Czemu nie mogę zresetować? O, właśnie. Udało mi się odblokować kolejne pola po ostatnim rozwaleniu auta, więc sprawdzamy sobie przy okazji, jak już tutaj jesteśmy. Czyli tak, tutaj przejeżdża nam... Weź mnie, zostaw, ja chcę to zobaczyć. Tutaj nam przejeżdża lewo, prawo, tutaj do przodu, o ładnie, no tutaj z auta za dużo nie zostaje w takim wypadku. Mamy odblokowane następne zabytkowe auteczko, więc bierzemy. Coś tam jeszcze kasy dostajemy. Co tu mamy? Bucotti Type 53. No zobaczcie, <laughs> taka wyścigówka. Taka wyścigówka, dobra. Próbujemy następne pola. Skoro je odblokowałem, trzeba to sprawdzić jak najbardziej. Trzeba sprawdzić, co tutaj jest, co tutaj jest, co tutaj jest. Oj, muszę podjechać dalej. Tutaj będzie jakieś zgniatanie, czy co? Zobaczmy, zobaczmy tą niespodziankę. Cóż to jest? Dobra, od razu kliknę tutaj. O, kamienie zrzucamy, dobra. Wow, 19 milionów prawie za to autko. Okej, okej, dobra, tutaj kamienie były w dwójce. Znaczy z tamtej strony w dwójce. Co tutaj jest? Tutaj mnie zrzuci. Uuu, i do lawy. Wow. O, on powinien automatycznie po wpadnięciu już być stopiony cały. 8, 19? On się jeszcze tam palił? 19 milionów. Ładnie, ładnie. Gdzie jest kolejne wejście? Gdzie jest kolejne wejście? Chwila, tutaj jestem gdzie? Nie wiem, gdzie ja jestem. O, tutaj, tutaj, tutaj. Na trójeczkę chciałem właśnie jechać. Zobaczmy tutaj, co tutaj jest? Co tutaj jest? Okej. Nic nowego? Chyba nic nowego, co? No właśnie, przemieliło go po prostu, ale ładnie go mieli, mocno, tak szybko. Także dobra, jeszcze tutaj zostało i będę miał nie dość, że nowe auto, to jeszcze doświadczenie, co tutaj jest. Zobaczmy. O, to będzie bolało, zobaczcie. Ale go zmieli. <laughs> Jeszcze? Myślałem, no dobra, dobra, jeszcze, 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 15, 19. Super, kasiura jest, tak jest, odblokowałem kolejne auto. Cóż to jest za samochód? Parszos 611 RS, 194 na godzinę, ładnie, 17 milionów wstępnie można na nim zarobić. No i ładne sportowe autko. Gdzie jesteśmy? Aha, tutaj będą kamienie i kamyczki. Chodź, zapraszamy, zapraszamy. O, bilioner, no pierwszym bilion mój zdobyłem. Super, nowa odznaka. 19 milionów za to autko. Bardzo ładnie, cieszy mnie to, cieszy mnie to. Chwilę, ja chciałem zespawnować, a nie zobaczyć, jak to wygląda w sklepie. Dobrze, znowu jesteśmy na trójce. Co tutaj było? To było ładne, to było ładne, ja to chcę. Włączyłem? Włączyłem, dobra. Zjada go całkowicie. Uuu, 20,4.
Uhuhu. A bez tego, zobaczmy bez tego, to było tutaj, nie, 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 tutaj, tutaj to było. Dobra, dobra, dobra. Ale ładnie się tym autem jeździ. Uuu, ładnie, ładnie. Dobra, ja bym chciał zobaczyć, ile dostanę bez tego bonusu 20%. Mógłbym to obliczyć, ale wolę tutaj sprawdzić. I dostałem 17. Dobra, dobra. Czyli 2,4 miliona więcej dostaję, jak wchodzę na te 20% więcej. O, tutaj. Zobacz, aha, tu lasery. Lasery są dobre. Lasery są dobre, bierzemy oczywiście, oczywiście. Potrzebujemy jeszcze ile? O, jeszcze 3 razy autko rozwalić. Dobra. No i kolejne auto odblokowane. Co to jest? To jest auto na zimę. Będziemy mieli auto z pługiem i będziemy sypali solą lub piachem. Ewidentnie. To jest to. Scanner Snowplow. O właśnie, o właśnie o tym mówiłem. Zanim przeczytałem nazwę, zacząłem o tym gadać. Pług ostatni raz chyba wchodzi do rozwałki. Tutaj bardzo ładnie go rozwali. I zaraz będę miał kolejne auto, zobaczcie, tutaj 1,2 biliona, 1,2 biliona, pięknie, mamy kolejne autko. Niech tutaj jeszcze zrobi swoje, bo to ponad 20 milionów za ten pług dostaję. Chyba teraz też dostanę, no właśnie, 21 milionów już dostałem, super, lecimy dalej, co jest następne, co jest następne? Bentygla Tourer GT, no super, bierzemy, bierzemy oczywiście, bierzemy oczywiście, zobaczmy, jak to się rozwali, co tu jest? Aha, w powietrzu, w powietrzu, najdłużej w powietrzu kto się utrzyma. Zobaczmy, czy mi to zaliczy. No byłem w powietrzu, nie? Kto powie, że nie byłem? A kto powie, że byłem? Dobra, zobaczmy, ile on ma w ogóle szybkości. Czy to się nada? 207, to się nada, to się nada. Jedziemy, jedziemy pobić rekord w powietrzu. Jedziemy pobić rekord w powietrzu. Szybko! Super, tutaj jest wjazd. Będziemy się starali rozwinąć maksymalną prędkość i utrzymać się w powietrzu jak najdłużej. Tutaj damy radę spokojnie rozwinąć prędkość 207 na godzinę, przynajmniej tyle było pokazane, że da radę rozwinąć taką prędkość. Zobaczmy, no już jest coraz bliżej. 200, 180, 190, 200, 207, super, super, maksymalna prędkość i teraz wyskakujemy. Dwie... Wow, dobra, ja myślałem, że dużo, a tutaj widzę 8,4 sekundy. <laughs> No to mnie rozwalili, dobra. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Tutaj gdzieś jest koleś, co się rozwala cały czas. O, właśnie ten. Właśnie ten. Stanę przy nim. O, i ten mnie zniszczy doszczętnie, zobaczcie. I... Fuu!
Dobra, nie ma mnie, nie ma mnie, dosłownie, mojego auta nie ma. No i ostatni raz się rozwalam i będzie nowe auto. Boom, mamy nowe auto, mamy nowe auto, zobaczmy, cóż to za wspaniałe auto. McGadden LT600 Spider, no ładne autko. Zobaczmy, jak się tym śmiga. O, tutaj coś mamy, a tam wybucha, dalej ten koleś tam wybucha, on bardzo mi pomógł, powiem szczerze, z ogarnięciem wcześniejszego auta. Bardzo szybko u niego, bo to wchodzi się, respimy się, jedziemy do niego, on się rozwala i tak w kółeczko, i tak w kółeczko, także bardzo szybka jazda. Ale tutaj też ładnie zarobimy 24, 25 milionów. Mamy to, jeszcze jedno autko. Jeszcze jedno autko muszę rozwalić. O, i tutaj będzie ładnie. Tutaj będzie ładnie. W sam raz, w sam raz będzie, żeby zarobić ten 1 480 000. Przynajmniej tak mi się wydaje. Tak, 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 pięknie. Jest, mamy nowe auto. Mamy nowe auto i tym nowym autem jest McGadden GT. McGadden GT i powiem wam szczerze, że w tym momencie pobiłem rekord, to jest 21 auto, także rekord pobity. Rekord pobity, mamy McGaddena GT. Kto nie wierzy, niech sobie przedsunie do tyłu i policzy każde autko, które odblokowałem. Jest ich 21, także dajcie znać w komentarzu, czy faktycznie jest 21, a ja w tym momencie kończę odcinek. Także dalsza rozwałka w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli już subskrybujecie kanał, zostawcie łapkę pod filmikiem, a jeżeli nie subskrybujecie, zostawcie suba już teraz, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!